Idziemy morsować i te 50 metrów Maciej musi sobie założyć na deszcz, który nie pada.
Parasol? No.
Słuchajcie, to jest po to, że jak później zostawimy te ręczniki, to po prostu położymy parasol, żeby one nie zmokły, bo będziemy się kąpać w wodzie, która ma około minus 10 stopni, więc
No. A jak ktoś na sales callu mówi, że musi to przemyśleć, to mu pozwalasz.
<laughs> nie, znaczy mówię, że mu pozwalam, ale później zadaję takie pytania, żeby jednak to przemyślał na rozmowie.
<laughs>
O, może na takiej zasadzie.
O.
To jest, wydaje mi się, że odpowiednia odpowiedź tutaj.
Nie jest najgorszy widok, wam powiem.
Nie jest najgorzej.
Nie jest najgorzej.
Nie jest najgorzej.
Zaraz nagramy ścieżkę prowadzącą do... Wejdziemy w naturalne warunki, tak jak robimy to codziennie, żeby domykać więcej deali.
Tak. Wchodzimy w swoje strefy komfortu. Dzwonimy do tych leadów, co wiem, że nie mają 3 minut. A i tak, że mieli 3 minuty.
Dokładnie.
I tak potem kupują.
Nie odpuszczamy.
I tak potem pozyskują klientów. I każdy zadowolony. To było off record, a to jest ślisko jak ludzie z Warszawy. O <laughs> Dobra, prawie się wyjechałem. Ja wiem, że ty klapka to tak nie wiem, czy tutaj. Piękne.
Mamy ręczniczki. To jest taka kamienista plaża.
Nie, tam.
Tak. To trzeba trochę mocniej wpadać. Ale to tylko ciepła woda z góry.
Jest ciepło!
Dzisiaj w radiu mówili, że
Dzień życia zespołu sprzedażowego w Gawronify.
Dokładnie, zaczynamy od...
A na plastikowej desce, stary? No mikroplastik.
No, nie ma innej. Nie ma innej. O!
Drewniana.
Dobra, sorry. To jest prawda akurat.
Mikroplastik, masakra. Skąd masz SOP, które właśnie teraz nam robisz?
To jest SOP, które zostało pozyskane już 1,5 roku temu za inwestycje w siebie, bardzo dużą.
Chcesz zdradzić ile? <laughs> Że oboje wydaliśmy tą samą.
Powiem tak, było to powyżej 10 tysięcy złotych.
Ja wydałem trochę mniej.
Tylko tyle. Tak? Wydałeś trochę mniej?
Ja byłem przed zwiększeniem ceny.
Przed sprzedażą?
Ja byłem przed zwiększeniem ceny, ty byłeś po zwiększeniu, a teraz jest obniżka jeszcze z powrotem.
Kurde. <laughs> No dobra, trudno, no.
Ale zainwestowałeś więcej, więc się bardziej angażujesz.
Ale było dokładnie, bo się Tak.
No i dlatego teraz to robisz, nie? Bo jakbyś wydał 8 koła na przykład, to byś tego nie robił, no.
To bym tego nie robił. No, to bym tego nie robił. Tak jak z kursami jest tak samo właśnie.
No.
Bym zostawił po prostu i nie używałbym tego, no.
No i nic z tego nie było. Jak się tam ślika w komputer? Co tam, Leszek?
Sól? Dwie szczypty.
Przepis w opisie.
Dobra, trochę więcej dam.
Przepis w opisie dodamy, Max, przepis w opisie?
Dodamy, ale na landing page'u.
<laughs> Tak, musi dać.
<laughs>
Muszę weź formularz w opisie, podać numer telefonu, wyślę wam wtedy przepis na to.
Dokładnie.
I wtedy taki Mateusz, który tam jest akurat.
Sorry, że metalową łyżką. Wiem, że tak nie powinno się robić.
A, bo drewnianą się powinno robić. A czemu właśnie, bo nie pamiętam.
Tak, wiesz co, bo jak robi się metalową, to się zabijają tam jakieś bakterie z tego miodu. No ale już trudno. Tak.
No ale takie zdrowe, takie tak jak chcesz. I teraz trzeba zacząsnąć tym miodem tutaj. Abyś...
To jest tak zwane better done than perfect.
Cześć Dorota, nagrywamy dzień życia sales teamu Gawronify. Smell check jest okej. No, czuję cytryny dużo. A jak jest cytryny, to jest gigaczat.
Giga chat.
Maciej approved.
Dokładnie.
No, teraz mamy, kogo tutaj mamy? Setera. Mateusz Łusz. No
Dobra, idealnie jest cytrynka z miodem, ratio jest zajebiste.
Rata jest zajebista. To jest check.
Idealne.
Co Leszek?
Maksiu. Jejku, cieszymy się, no jest fantastycznie, jest dobry czas.
Chciałem zrobić taki co jakiś czas meetingi z CSM Team połączone z Sales Teamem i chciałem, no mam też jakoś, nie mam tak turbo mega dużo czasu. Chciałem może teraz dać mikrofon do Marii, żeby przekazała kilka spraw do działu Sales, które chciała przekazać. I też w Salesie mam kilka pytań, więc potem będą mogli też Wam je zadać. Więc oddaję Ci mikrofon, Maria. Na podstawie danych potem i takiego głębszej rozmowy z klientem jesteśmy dopiero w stanie ocenić, co faktycznie jest tym problemem, największy wąskim gardłem i naprawić to, żeby te reklamy z powrotem działały.
No, bo wasze pokolenie już Czterech Pancernych i Psa nie oglądało.
Ja oglądałem.
No ale to nasze pokolenie.
A.
Nie 30 plus. Z tym stołem. Ja go nie nakrywam, Dorota też nie. Leszek też nie.
<laughs> Ja też nie. No to został Max.
No, każdy coś robił.
Oprócz Maćka
Ja
Oprócz panów
i Maxa.
kupiłem...
szefów.
Coś tam kupiłem, miód kupiłem. Kole na kalendarz.
Dogadajcie się.
Kole na kalendarz wam wkładam.
Dogadajcie się, weźcie sobie jakieś 1 na 1 zróbcie. Ktoś musi nakryć.
Dobra, nie nabieraj teraz presji na mnie, bo ja muszę settingować teraz.
Kurwa.
Brakuje prawdziwych liderów.
15 minut codziennie prospectingu i settingu.
W sumie muszę zobaczyć, jak to moje lidy.